Motodziennik wspiera portal ogłoszeniowy samochody kropka p l, na którym znajdziesz oferty sprzedaży aut z całej Polski. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan. Zapraszam na krótki, naprawdę krótki test, recenzję samochodu, który stoi za mną. Wieje i pada, tym bardziej będę się streszczał. Jest to Hyundai i dziesięć najnowszej generacji, czy raczej najnowszej generacji w dodatku po liftingu. To jest samochód z mojego absolutnie ulubionego segmentu. Ja zawsze lubiłem maluchy, no może nie zawsze, ale od pewnego, od pewnego momentu zacząłem je bardzo doceniać. Samochody z segmentu A i samochody z segmentu B. Jest to coś takiego, przy, przy czym producenci muszą się naprawdę bardzo postarać, żeby to było fajne. Nie jest sztuką zrobić pięciometrowe auto z dużym silnikiem, z miękkim zawieszeniem za dwieście tysięcy złotych, ale jest naprawdę sztuką zrobić w miarę porządny samochód za niewielkie pieniądze. I takie właśnie są, były samochody koreańskie. Wydaje mi się, że od momentu, kiedy pojawił się w sprzedaży pierwszy Hyundai Getz, dwa tysiące trzeci albo dwa tysiące czwarty rok, miałem pierwszy raz okazję nim pojeździć. Nie załapałem się jeszcze na Atosa, od dwa tysiące trzeciego roku prowadzę redakcję i chyba już ich nie było w parku prasowym. Natomiast Hyundai Getz zrobił na mnie ogromne wrażenie jako auto, które w końcu, mimo że koreańskie, jeździ bardzo przyjemnie, jeździ po niemiecku, jest sprężyste, nie boi się wyższych prędkości, nie boi się autostrady. I to było naprawdę bardzo dobre auto. I tak samo sporo komplementów mogę wysłać w stronę Kia Picanto, w stronę Renault Twingo, w stronę Fiata Panda, czyli aut z segmentu A, z segmentu B. W sumie następcą Hyundai'a Getza został Hyundai i dwadzieścia, który przez pewien czas był samochodem totalnie nijakim. Był takim samochodem totalnie bez wyrazu. Szaro, buro, czarno, transparentnym, nie, niemal, ale wieje. Natomiast jeździło się tym zawsze bardzo przyjemnie, niezależnie od tego, jak to wyglądało w kabinie, jak to wyglądało w środku. To zawsze była dobra robota. Segment A, segment B. Przynajmniej przez ostatnich dwadzieścia lat to były naprawdę bardzo fajne, bardzo udane samochody. Natomiast dużo dobrego mogę też powiedzieć o Hyundaiu i dziesięć od pierwszej do aktualnie nam panującej generacji. Ja nigdy nie bałem się zabierać tych samochodów w trasę, nie bałem się jechać sto czterdzieści kilometrów na godzinę autostradą. Mimo że jest mało miejsca, to mam przyjemność z tego, że te samochody są po prostu dobrze zrobione, dobrze zaprojektowane, że mają fajne zawieszenie, fajny układ kierowniczy. Jeżeli jest tam tylko jakiś mocniejszy silnik, który daje radę z tymi prędkościami autostradowymi, to naprawdę ja tym mogę jeździć. Dobrze, mamy Hyundai'a i dziesięć najnowszej generacji po liftingu. Samochód, którego nie chciałbym za żadne pieniądze. Ja bym chętnie dopłacił, żeby tym samochodem już więcej nie jeździć. I zaraz Państwu powiem dlaczego. Ale zanim to zrobię, przyjrzyjmy mu się trochę. E, zmiany w porównaniu z poprzednią, przedliftową wersją Hyundai'a i dziesięć to przede wszystkim światła z przodu. E, tutaj mamy cztery z lewej, cztery z prawej, e, takie Krople to to nie są do jazdy dziennej. W poprzedniej wersji to nie, nie jeździ tych samochodów jakoś strasznie dużo po polskich drogach, ale były takie okrągłe światełka, które moim zdaniem miały trochę więcej uroku. Tutaj wygląda to w ten sposób, też nie ma wstydu. Tak się to prezentuje z profilu, czyli prezentuje się całkiem zgrabnie. I tak to wygląda z tyłu, czyli też wstydu nie ma. Bagażnik. To auto ma trzy metry siedemdziesiąt centymetrów długości, chyba nawet niecałe, <laughs> więc jakby nie oczekujmy tutaj cudów. I cudów oczywiście nie ma, ale coś tutaj zmieścimy. Czy jest tutaj jeszcze jakiś schowek w podłodze? A, nie ma koła zapasowego, jest zestaw, więc jeszcze od biedy upchniemy tu instalację gazową. A, czy jakieś mniejsze, mniejszy zbiornik się, mniejszy zbiornik się zmieści. Tak to wygląda. Tak to wygląda z tyłu. To oczywiście jest wszystko plastik. Nie oczekujemy niczego więcej, ale za to no, tapicerka jest w kratkę. Mała rzecz, a jednak troszeczkę zmienia. E, fotelik i to miejsce dla dziecka, dla dzieci, paradoksalnie w tym króciutkim samochodzie jest go tutaj całkiem sporo. E, obydwa fotele są ustawione mniej więcej w ten sam sposób, czyli jakby siedząc za mną, dziecko ma naprawdę sporo miejsca. Jak zwykle krawędź, dolna krawędź szyby jest um, trochę niżej niż być powinna, ale mimo wszystko jest tutaj, jest tutaj całkiem ok. Inna sprawa, że dzieci tym samochodem nie lubią jeździć, ale z jakiego powodu zaraz Państwu powiem. I siedzę teraz sam za samym sobą, można powiedzieć, i też nie jest źle, to znaczy miejsce na głowę, no jeżeli się wyprostuję, no to faktycznie dotykam. Jeżeli się wyprostuję, to faktycznie dotykam głową, głową pod sufitki, ale miejsca na nogi jest więcej niż znośnie. Małe auto, trzy metry siedemdziesiąt centymetrów, natomiast zagospodarowane naprawdę, naprawdę całkiem fajnie. Chodźmy stąd. Nie liczę tutaj na siłownik i słusznie. Tak to wygląda. To jest nowiutkie auto, no dopiero co zjechało z lory, <laughs> można powiedzieć. Ma sześćset kilometrów przebiegu, z czego sześćset kilometrów zostało zrobione przez nas. M P I to oznacza zwykły wielopunktowy wtrysk. Tutaj mamy silnik ten mocniejszy, jeden dwa, osiemdziesiąt cztery konie. Jest jeszcze jeden zero silnik e, zwykły, wolnossący, który ma koni sześćdziesiąt siedem i najmocniejsza wersja jeden zero turbo, e, której e, też w tym samochodzie nie lubię. Najbardziej lubię ten silnik jeden dwa, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt cztery konie. Wydaje mi się, że to jest najlepszy, najlepszy kompromis. I jest to silnik No wygląda na to, że jest to silnik czterocylindrowy. No jakby nie patrzył, jest to silnik czterocylindrowy, co bardzo ładnie mm, komponuje się z jego kulturą pracy i z dźwiękiem, który jest przyjemny. A, i to jest taki naprawdę dobry motor. To jest wredna rzecz, proszę zobaczyć. To jest komputer. Jakby nie można było go upchnąć gdziekolwiek indziej. Przecież tam jest mnóstwo miejsca za tym silnikiem. Natomiast komputer jest za lampą. Czemu to jest złe? Dlatego, że jeżeli dochodzi do drobnej stłuczki, to pomijając te wszystkie rzeczy, które są tutaj schowane za, za tą atrapą, jest duża szansa na to, że uszkodzimy również ten komputer, który jest, no, droższy niż lampa. Tak ze trzy razy droższy niż lampa, jak nie cztery, a sama lampa też nie jest tania. Nie jest wykluczone, że ten komputer w momencie, kiedy się uszkodzi, nawet podczas jakiejś drobnej kolizji, spowoduje, że samochód dostanie szkodę całkowitą, dlatego że ten komputer, czyli E Q, komputer sterujący pracą silnika, może kosztować, nie wiem, dwanaście piętnaście tysięcy złotych. E, więc to jest trochę wredne i szczerze mówiąc, e, nie fajnie, że Hyundai tak robi, bo to powinno być schowane. To jest taka wszystko mająca wersja, to znaczy mamy tutaj podgrzewane fotele, podgrzewaną kierownicę, mamy tutaj porty do ładowania i to do wyboru do koloru U S B C i zwykłe U S B. Jest wyraźny, wygodny w obsłudze panel do obsługi klimatyzacji. I jest ekran, który ma nie dość, że dwa pokrętła, brawo, to jeszcze ma osiem przycisków, brawo. I z tego się całkiem wygodnie korzysta. Znaczy wystarczy tu nacisnąć, resztę sobie załatwiamy, resztę sobie załatwiamy tutaj dotykowo. To jest fajne. Lubię, jak z lewej strony mam ciszej, głośniej zmiana stacji radiowej. Tu jest obsługa, to jest obsługa tempomatu, <laughs> no i przycisk do wyłączenia tego, co w tym samochodzie bardzo przeszkadza. Jeszcze jedna rzecz, to od razu Państwu pokażę, co w tym samochodzie jest, jak w większości Hyundaiów, em, złe. Mimo że to jest malutkie auto, system utrzymywania toru jazdy w warunkach podmiejskich jest beznadziejny, zły i trzeba to za każdym razem, jak uruchamiamy silnik, wyłączyć. <laughs> Druga rzecz, która działa tutaj jeszcze gorzej niż zazwyczaj, to jest system rozpoznawania znaków, który też trzeba wyłączyć. Robi się to w ten sposób. Ja o tym opowiadam za każdym razem, bo ja, szczerze mówiąc, mam wrażenie, że wywieram w ten sposób presję na producentach, żeby to poprawili i żeby to zmienili, dlatego że to jest naprawdę niefajne, to jest naprawdę złe, to się ciągle myli. Ja na przykład jak wyjeżdżam od siebie z domu, to to pipczę, dlatego że yy, mimo że nie ma nigdzie w okolicy znaku, który pokazywałby ograniczenie prędkości do dziesięciu kilometrów na godzinę, to jak startuję od siebie z domu, to samochód pokazuje, że mogę jechać z maksymalną prędkością dziesięć kilometrów na godzinę. Jeżeli dołączymy jeszcze do tego te Ruchy kierownicą, które <laughs> starają się um, um, utrzymać tor jazdy, ale ja nie mam wymalowanych pasów na wielu wiejskich czy podmiejskich drogach, nie ma wymalowanych pasów, więc jak to wszystko sobie tutaj dodamy, to oczywiście musimy to wyłączać za każdym razem i to jest, i to jest taki nawyk, który, który już sobie w Hyundaiach wyrobiłem. Natomiast fajne jest to, że to nie jest taki plastik fantastic, nie jest to też na przykład jak w Daci Sandero tak ładnie zrobione, natomiast to wnętrze jest postarane. To mu trzeba oddać. Ono jest plastikowe, te plastiki wszystkie są twarde, nie ma tutaj nic mięciutkiego z przodu, ale nie musi być. Dopóki to nie trzeszczy, dopóki to nie wali, no to po prostu to sobie tak wygląda, jest to estetyczne, trochę ożywia to wnętrze, nie ma tutaj nic, co by jakoś specjalnie przeszkadzało, nic się nie odbija w lusterkach, normalnie się tym jeździ. Jest, jest to naprawdę bardzo starannie zrobiony samochód z segmentu A, którego nie znoszę. Z tego powodu. Normalnie w skrzyniach automatycznych mamy oczywiście P, R, N, D. Tutaj mamy R, N i D i neutral jest podświetlony, dlatego że auto jest zaparkowane, musi być zaciągnięty hamulec ręczny i jest to skrzynia zautomatyzowana pięciobiegowa. To było kiedyś bardzo tanie auto, to w dalszym ciągu jest niedrogie auto. Podstawowa wersja kosztuje sześćdziesiąt dwa tysiące złotych. Tam jest ten silnik jeden zero sześćdziesiąt siedem koni. Tutaj mamy mocniejszy silnik jeden dwa osiemdziesiąt cztery konie i taka wersja kosztuje sześćdziesiąt osiem tysięcy z skrzynią manualną, siedemdziesiąt dwa tysiące ze skrzynią zautomatyzowaną. Natomiast za te pieniądze bez cienia wątpliwości, bez chwili zastanowienia wybieram Dacię Sandero, <laughs> która ma mocniejszy silnik, jest dużo szybsza, większa, wygodniejsza, no i też, co nie jest bez znaczenia, ma instalację gazową zamontowaną fabrycznie, a cena będzie podobna, tam plus minus ileś tysięcy, jest bez znaczenia. Dostajemy większy, fajniejszy, lepiej zrobiony, lepiej wykończony samochód, w którym jest ciszej, w którym nie mamy automatycznej skrzyni, ale to dobrze, bo jeżeli ta skrzynia ma być taka jak w tym samochodzie, czyli zautomatyzowana, to nie dziękuję. Co to jest skrzynia zautomatyzowana? Jest to tanie rozwiązanie, lekkie rozwiązanie, które w latach dziewięćdziesiątych za sprawą marki Smart zostało trochę rozpowszechnione. Tamte skrzynie zawsze były zautomatyzowane i to był największy problem tych samochodów. Również na początku lat dwutysięcznych te, te skrzynie manualne z nakładkami, które za nas wciskają sprzęgło, które za nas zmieniają bieg, zaczęły się pojawiać praktycznie w wszystkich samochodach z segmentu A bądź z segmentu B. W Fiacie Punto, w Oplu Corsa, wszędzie tam były właśnie te robociki. Chyba firma Sachs, jeżeli dobrze pamiętam, to opracowała taką nakładkę. Citroen C trzy, Peugeoty, wszędzie była możliwość do kupienia skrzyni zautomatyzowanej. I to zawsze działało źle.
Z rok temu, jak pojawiła się zapowiedź nowego Hyundai i dziesięć właśnie ze skrzynią automatyczną, no to najpierw żeśmy dopytywali, a hej, ale co to będzie za skrzynia automatyczna? C V T, zwykły hydrokinetyk? Nie, nie, to będzie skrzynia zautomatyzowana. Ale po co dawać skrzynię zautomatyzowaną? Przecież to jest złe. Nie, nie, ta będzie dobra. Nie jest. Przejedźmy się ten kawałek w takim razie. Uruchamiamy silnik, włączamy sobie drive, spuszczamy auto z hamulca ręcznego tutaj, żeby on się od nas odwalił, czyli żeby przestał piszczeć. Za każdym razem jak parkujemy auto, musimy zaciągnąć hamulec ręczny, no bo konstrukcja skrzyni nie ma, nie, nie ma w sobie hamulca postojowego, więc musimy zaciągnąć ręczny. Trochę tym samochodem pojeździłem, nie będę ukrywał, nie bez żalu i złości i frustracji. I chyba zacznę od osiągów. Wersja z manualną skrzynią biegów i z tym samym silnikiem jest zwinna. Robi setkę w dwanaście sekund. Wersja ze skrzynią zautomatyzowaną robi setkę w sekund ponad szesnaście, co już powinno dać nam dużo do myślenia. Czyli samochód mały, fajny i zwinny zamienia się trochę w zawali drogę. Druga rzecz jest taka, że ten samochód totalnie nie nadaje się do tego, żeby jeździć tym w jakikolwiek w miarę sprytny sposób. Jedyne, mm, jedyna możliwość korzystania z tego samochodu, żeby ona była w miarę komfortowa, jest taka, że jedziemy bardzo ultra delikatnie, czyli naprawdę muskamy gaz i ten samochód bardzo wolno przyspiesza. Od zera do pięćdziesięciu bez przesady dwadzieścia pięć trzydzieści sekund, to przy takim rozpędzaniu się mamy szansę na to, że ta zmiana biegu będzie praktycznie niezauważalna, ale nawet wtedy czuć to delikatne, prawda, że głowa leci do przodu, potem, ale to, to, to jest przynajmniej delikatne. Natomiast jeżeli chcemy w ten sposób jeździć, żeby nie mieć tego nieprzyjemnego bujania, no to zaczynają nas wyprzedzać autobusy i betoniarki. I ja nie żartuję. Znaczy jakby jeżdżenie tym samochodem w taki ultra spokojny sposób jest możliwe pod miastem, natomiast w mieście zaczynają nas wszyscy wyprzedzać. Już nawet nie mówię o skuterach, bo to, to się katapultują spod świateł, ale normalne autobusy, autobusy komunikacji miejskiej przyspieszają szybciej, jeżdżą szybciej i zwinniej niż to. Jeżeli chcemy nadążać za innymi uczestnikami ruchu, jest to oczywiście możliwe, no bo to jest jednak szesnaście sekund do setki, a nie czterdzieści i da się to zrobić, tylko że wtedy musimy wciskać mocniej pedał gazu. Czym to się kończy? Ano tym, że za każdym razem, kiedy ten bieg się zmienia, nasza głowa leci do przodu, potem leci do tyłu, a dzieci, które siedzą z tyłu, nawet takie, które nie mają choroby lokomocyjnej, coraz mocniej, mocniej zaczynają się skarżyć na to, że robi im się niedobrze, bo to bujanie w tym samochodzie jest na wiele różnych sposobów, to znaczy jest na lewo, prawo, jest do przodu, do tyłu, bo to jest króciutki rozstaw osi, króciutkie auto, no ale jest też niestety dodatkowy czynnik bujający i to jak na statku, polegający na tym, że lecimy do przodu i potem lecimy do tyłu. Nie dzieje się to jakoś tak ultra super gwałtownie jak w sportowych furach, Ale w sposób, który bez wątpienia wywołuje chorobę lokomocyjną. Dwójecz, drugi bieg, gaz do dechy. Ja tutaj troszeczkę przesadzam, ale tylko troszeczkę z tym, jak ta głowa leci do przodu, bo jest to wyraźne i jest to zauważalne. No i nawet dane techniczne jasno nam pokazują, jak bardzo źle działa ta skrzynia biegów, skoro wersja manualna obsługiwana przez człowieka, który musi wcisnąć sprzęgło i wrzucić bieg, rozpędza się od zera do setki w dwanaście sekund, a tu mamy cztery sekundy dłużej. Ja nie chcę tym jeździć. My to za chwilę oddajemy. Mam nadzieję, że ten samochód nigdy więcej nie trafi do naszej redakcji. On kosztuje siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. Trzeba dopłacić cztery tysiące złotych do tego, żeby to był ten, żeby to był ten automat. Jestem sobie w stanie oczywiście wyobrazić taką osobę mm, i taką sytuację, w której ktoś, kto kupi to auto, będzie z tego samochodu zadowolony. Osoba, która jeździ mało, osoba, która jeździ bardzo ultra delikatnie, bo na przykład słabo widzi, słabo słyszy. Jestem sobie w stanie wyobrazić taką osobę i taką sytuację, w której ten napęd się sprawdzi. Tak? Znaczy to, jeżeli ktoś mało jeździ, jeżeli ktoś bardzo delikatnie jeździ, no to być może nawet nie zauważy, że z tą skrzynią jest coś nie tak. Natomiast jeżeli chcemy ten samochód w miarę zwinnie, w miarę sprytnie wykorzystywać, czy w ruchu miejskim, czy w ruchu podmiejskim, czy pojechać gdzieś tym na trasę, to to jest frustrujące. Po prostu frustrujące. Niefajne, nieprzyjemne i w dodatku pogarszające samopoczucie, jeżeli mamy na pokładzie jakieś dzieciaki. Hyundai i dziesięć, siedemdziesiąt dwa tysiące złotych wersja z skrzynią automatyczną, sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych wersja ze skrzynią manualną. I ta wersja ze skrzynią manualną jest ok. To jest absolutnie nie do zaakceptowania. Oddajemy ten samochód w diabły. Mam nadzieję, że więcej do naszej redakcji nie trafi. Kłaniam się pięknie. Do zobaczenia.